Wiesz, po kolei. Dobra.
Okno na świat jest, tak?
Ile wam trzeba?
Muszę przejść na tył. No bo mam kurwa numer telefonu, to zadzwonię do niej. Nie wiem, gdzie ona kurwa dzwoni. No.
Okropnie. Zaczyna spadać woda. Może ze 3 cm spadło na razie. Jak dalej, to nie wiadomo, co będzie. Przypływa z tamtej strony, od strony Wielowsi, od Trześniówki. Woda i to płynie. Drugi raz w ciągu 2 tygodni. Wody jest około 1,40 m w domu na parterze. Nikt się nie spodziewał. Tamtej wody się takiej nie spodziewaliśmy, a co gadać tej drugiej wody w ciągu 2 tygodni. Posprzątaliśmy trochę po jednej i zalało wszystko z powrotem.